Sędziszów zagra, zaśpiewa wam dzisiaj. Jesteśmy młode chłopaki, gramy kawałki niemłode, takie, co mają duszę, niekiedy za długą brodę. Gdy walc się stary zakręci, mogą zakręcić się łza. Gdzieś tam głęboko w pamięci tango swe miejsce ma. Zagra gitara, harmonia, skrzypce i kontrabas. Paka z miasteczka Sędziszów kłania się państwu en face. Na mandolinie starej sprzed lat grał co dzień pod kamienicą uliczny brodaty bard. Ktoś z okna rzucał mu jeden grosz na lepsze jutro, na dobry los. Melodia z naszego podwórka, ta sama niezmienna od lat. Ni to gra, ni to łka, i z nami idzie przez świat. Melodia z naszego podwórka, ty znasz ją tak samo jak ja. Powiedz mi, czy i ty nucisz ją sobie co dnia.
Głos. Zaraz zobaczymy komu. Panie marszałku, bardzo prosimy do mikrofonu.
Szanowni Państwo, Pani Przewodnicząca, Panie Pośle, Panie Ministrze, Pani Kurator, myślę, że fajnie w takim miejscu się spotkać. Myślę, że warto przypominać to, czym Solidarność była, jest i czym powinna być i czym jest w dalszym ciągu. To wszystko się działo 39 lat temu. Piękny jubileusz, za chwilę jeszcze bardziej okrągły 40 lat. A myślę, że trzeba powiedzieć kilka słów, dlaczego tu w regionie rzeszowskim świętuje się trochę wcześniej niż 31 sierpnia, prawda? Dlatego, że strajki w Mielcu na Wydziale 30, może niektórzy tu jeszcze tam są, co pracowali, bo byli tacy, co dojeżdżali z Ropczyc do Mielca, pamiętają, że wtedy Jedne z pierwszych strajków i takich buntów społecznych miały miejsce właśnie w Mielcu, właśnie w Świdniku. Potem dopiero zaczęło budzić się Pomorze, Gdańsk, oczywiście Szczecin, także oczywiście Jastrzębie. Wszystkiego najlepszego trzeba życzyć, ale też trzeba podziękować za te 39 lat, bo to rzeczywiście to, co Solidarność zrobiła, co zrobili właściwie ludzie Solidarności dla naszego kraju, dla wolności, dla tych zmian, które zaszły, które dziś się w takim dużym, dużym natężeniem dokonują. Za to wszystko naprawdę trzeba dziękować. Cieszymy się bardzo, że jest tylu młodych entuzjastów Solidarności, którzy puszczą za chwilę te wspaniałe baloniki solidarnościowe w górę, aby było jeszcze szczęśliwiej i weselej. Wszystkiego najlepszego z podziękowaniem. Cieszymy się bardzo, że dziś Ropczyce świętują tą ważną rocznicę z całymi wszystkimi obywatelami naszego Podkarpacia. Wszystkiego najlepszego.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.